Żona Zbigniewa Ziobry odebrała telefon. To straszne, co usłyszała. Zbigniew Ziobro ujawnił na łamach Super Expressu, że jego żona otrzymała telefon z informacją o śmierci polityka suwerennej Polski. Przerażona wydzwaniała do mnie, to psychiczne znęcanie się nad nią i dziećmi, powiedział. Do sprawy odniósł się wiceminister sprawiedliwości Krzysztof Śmiszek. Żona Zbigniewa Ziobry usłyszała, że jej mąż nie żyje. Współczuję tej sytuacji. Zbigniew Ziobro walczy ze skutkami raka przełyku. W marcu bieżącego roku po wielu miesiącach leczenia onkologicznego przeszedł skomplikowaną operację. Niestety, w ostatnim czasie stan zdrowia Ziobry pogorszył się, o czym mówił w Fakcie poseł suwerennej Polski Marcin Warchoł. Z kolei Beata Kempa poinformowała, że Ziobro będzie musiał się prawdopodobnie poddać kolejnemu zabiegowi z powodu komplikacji. Teraz dowiadujemy się, że Patrycja Kotecka-Ziobro, żona byłego ministra sprawiedliwości, odebrała telefon i usłyszała, że Zbigniew Ziobro nie żyje. Kilka dni temu otrzymała telefon z informacją, że jej mąż właśnie umarł. Przerażona wydzwaniała do mnie, czy żyje, powiedział polityk w rozmowie z Super Expressem. To psychiczne znęcanie się nad żoną, ale przede wszystkim nad matką dwojga małych dzieci. To także znęcanie się nad dziećmi, które przecież są świadkami tego wszystkiego, dodał. O sprawę spytano obecnego wiceministra sprawiedliwości Krzysztofa Śmiszka. Współczuję tej sytuacji, to nie powinno mieć miejsca, ale nie robią tego państwowe organy, ale najpewniej nieprzychylni mu ludzie, stwierdził.